Ja na początku byłem taki trochę sceptycznie nastawiony. Jak się okazało, że to będzie kurs dotyczący inwestowania na giełdzie, no to wiadomo, żadnego doświadczenia w tym temacie nie miałem, ale zdecydowałem, że no skoro już się zapisałem, no to pojadę, zobaczę, spróbuję. No i się okazało, że no jednak do tego momentu tutaj zostałem z wami już.
Okej, czyli to ile już lat będziesz wspólnie z nami?
No, będzie już pięć lat.
Czyli to jest twój pierwszy kamp.
Mój pierwszy, tak. Mam nadzieję, że nie ostatni. <laughs> No, mam taką nadzieję, zrobię wszystko, żeby być.
Okej, czyli widzimy się na następnym.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane, wiedza przekazana naprawdę na najwyższym poziomie. Chłopaki naprawdę bardzo fajnie przedstawili całe te wykłady. Chciałem tutaj wszystkim polecić z tego względu, że camp daje takiego właśnie nam, nam pozytywnego kopa do dalszego działania, do rozwoju, żeby w przyszłości jak najwięcej wyciągnąć tradingu. Cały ten system, ten trening bardzo ewoluował. Wiadomo, że to wszystko się zmienia co jakiś czas, ta sztuczna inteligencja przecież to bardzo dużo zmieniła w tym temacie właśnie tradingowym i dlatego uważam, że teraz chciałbym się tak naprawdę na poważnie tym wszystkim zająć, bo to cały czas idziemy do przodu, nie zatrzymujemy się.
Cześć, e, powiedz mi, jak się nazywasz?
Mam na imię Wojtek.
I czym się zajmujesz na co dzień?
Na co dzień jestem fizjoterapeutą.
Długo już w zawodzie?
No, z piętnaście lat będzie. Więc postanowiłem już od, no, od paru lat spróbować czegoś nowego, bo pomyślałem sobie, że no, fizjoterapia fizjoterapią, bardzo lubię ten zawód, ale może uda się w międzyczasie równolegle też no, w jakimś innym projekcie tutaj, może między innymi też zarobić, ale też po prostu wystartować z czymś nowym.
Okej, i to powiedz mi, jak się zaczęła twoja przygoda z tradingiem w ogóle?
Można powiedzieć, że troszkę przypadek, ponieważ pochodzę z Warszawy, mieszkam tam na co dzień i po prostu wtedy Elite Expert Club, wtedy nie ALLinTraders zorganizowali w hotelu taki kurs po prostu dla chętnych. Ja na początku byłem taki trochę sceptycznie nastawiony, bo jak się okazało, że to będzie kurs dotyczący inwestowania na giełdzie, no to wiadomo, żadnego doświadczenia w tym temacie nie miałem, ale zdecydowałem, że no skoro już się zapisałem, no to pojadę, zobaczę, spróbuję. No i się okazało, że no jednak do tego momentu tutaj zostałem z wami już.
Okej, czyli to ile już lat będziesz wspólnie z nami?
No, będzie już pięć lat, no dwa tysiące dwudziesty.
Okej, no to kawał czasu już. E, natomiast powiedz mi, prze, przez te pięć lat tak aktywnie działałeś rzeczywiście, czy...
Na początku to nie było takie proste, ponieważ z racji tego, że na co dzień zajmuję się właśnie fizjoterapią, pracuję właśnie w, w przychodniach, w, w ośrodkach, no to można powiedzieć, że ten pierwszy rok, potem drugi, no gdzieś tam można powiedzieć, że po drodze się zgubiłem, to były nowe rzeczy w ogóle niezwiązane z moją pracą, bardzo technicznie to trzeba było wszystko tutaj zrozumieć, więc no trochę to trwało, zanim tak na poważnie tutaj zainteresowałem się tutaj waszym projektem i tak zacząłem na poważnie tutaj w tym temacie działać, więc w końcu zdecydowałem się też przyjechać na kamp, żeby jakoś to wszystko us- usystematyzować, żeby w końcu na, na pełnych obrotach wszystko, wszystkie wiadomości jakoś tak ogarnąć na tyle, żeby jednak miało to ręce i nogi.
Okej, czyli to jest twój pierwszy kamp.
Mój pierwszy, tak. Mam nadzieję, że nie ostatni. <laughs>
Okej, czyli widzimy się na następnym.
No, mam taką nadzieję. Zrobię wszystko, żeby być.
Okej, świetnie. E, no dobra, a to powiedz mi, bo już działasz z nami pięć lat, e, to jak się zmieniło? Jak my się zmieniliśmy przez te pięć lat?
Oj, bardzo przede wszystkim nazwa firmy się zmieniła. Do tego cały ten system, ten trening bardzo ewoluował. Wiadomo, że to wszystko się zmienia co jakiś czas, ta sztuczna inteligencja przecież to bardzo dużo zmieniła w tym temacie właśnie tradingowym. No, jeżeli chodzi o poprzednie lata, no to mówię, ewoluował ten, ten, ten proces, cały ten, ten, ten trading i dlatego uważam, że teraz chciałbym się tak naprawdę na poważnie tym wszystkim zająć, bo to cały czas idziemy do przodu, nie, nie zatrzymujemy się. To, co jest akurat w chwili obecnej, to za rok na pewno będzie to wszystko dużo dalej i będziemy się uczyć na pewno innych rzeczy w, w temacie tradingowym.
Okej, a co cię tak skłoniło do tego, żeby cały czas wspólnie z nami działać? No jednak pięć lat minęło, a ty cały czas z nami.
Coś mi nie dawało spokoju właśnie, że niby to tak, takie wzloty upadki, że troszkę odpuszczałem, potem trochę wracałem do tego tradingu, ale gdzieś tam jakiś taki chyba głos wewnętrzny cały czas powtarzał, że nie mogę odpuścić, że jednak jak już z wami zacząłem współpracę, to nie chciałbym zmieniać, bo po prostu wszystko mi pasuje. Wszystko bardzo ładnie na stronie internetowej jest poukładane, wiedza, którą Paweł i chłopaki przekazują, jest na tyle prosta w zrozumieniu, że po prostu chciałbym się rozwijać w tym temacie najdłużej po prostu jak się da.
Jak twoje wrażenia, jeśli chodzi o sam y, ALLinCAMP? Jesteś pierwszy raz, więc jak twoje wrażenia po tym, po tej pierwszej edycji twojej? E, bo już jesteśmy w zasadzie na finiszu, jesteśmy obecnie na, na statku, płyniemy do portu, e, zbliżamy się do hotelu, więc jak twoje wrażenia?
Powiem szczerze, że na początku byłem taki troszkę w szoku, bo nie wiedziałem, jak to wszystko będzie zorganizowane. W końcu y, przyjechałem tutaj sam, nie jak niektóre osoby z osobami towarzyszącymi, więc y, musiałem, ja pochodzę z Warszawy, więc trzeba było dojechać do, do, do Katowic, potem y, lot samolotem, y, więc była taka chwila niepewności, jak to będzie wyglądało, ale powiem szczerze, jestem, no, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane, y, wiedza przekazana naprawdę na najwyższym poziomie, chłopaki naprawdę bardzo, bardzo fajnie przedstawili całe te wykłady, które, z których teraz właśnie będziemy wszystko wynosić. Bo wiadomo, jak wrócimy do domu, trzeba będzie to wszystko na, na nowo <laughs> sobie poukładać, ale powiem szczerze, że naprawdę na, na najwyższym poziomie, więc na pewno za rok chciałbym również się tutaj z wami pojawić.
Czyli polecasz innym też, żeby przylecieli.
O, to byłoby też super, na pewno powiem. Chociaż generalnie w swoim środowisku raczej niewielu mam traderów, no ale jakby oczywiście ktoś był zainteresowany, to jak najbardziej powiem, że no, polecam, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie i super jest.
A jak byś ocenił w ogóle całą społeczność, która tutaj wspólnie z nami przyjechała?
Uważam, że mm, wszyscy też są tutaj nastawieni na rozwój, na rozwój tradingowy. Każdy tutaj przyjechał po to, żeby nauczyć się czegoś nowego, żeby jakoś tam y, tą wiedzę jakoś tak, tak wdrożyć bardziej. A przede wszystkim, jeżeli chodzi o mnie, to y, przez to, że jesteśmy tutaj na, y, wszyscy razem na żywo, nie, nie, nie online, przed komputerem, to naprawdę można było poznać wiele nowych takich, y, takich wskazówek, czy nawet y, samo osobiście y, dowiedziałem się czegoś, co przez wiele miesięcy gdzieś tam zostawało poza mną i miałem wątpliwości, jak co do czego razem tutaj wszystko razem połączyć. Się okazuje, że cała społeczność tutaj Służy pomocą i dzięki temu no, łatwiej jest nam to potem rozwiązywać wszystkie takie na, na przykład problemy techniczne związane właśnie między innymi tam potem z tradowaniem.
Okej. No i też w zasadzie w poniedziałek wystartowaliśmy z konkursem. E, konkursem na challenge'ach w My Funding Account, naszego partnera. I powiedz mi, jak u Ciebie z kontem, jak tam wynikowo?
Wynikowo no dobrze.
Okej, a to była Twoja pierwsza styczność z platformą My Funding Account?
Tak, jeden challenge, w którego aktualnie też jestem w trakcie właśnie zdawania, więc jeżeli chodzi o M F A, no to, to, było taki, to był taki pierwszy kontakt.
Okej, jeśli chodzi o M F A, jakbyś miał tak porównać, jakie są największe atuty, jeśli chodzi o M F A? A może są jakieś elementy, które Ci się nie spodobały?
To znaczy, jeżeli chodzi o M F A, to troszkę platforma, na której do tej pory pracowałem, to było M T cztery, więc tutaj bardziej ma, wchodzimy taki bardziej trading view, więc to są dla mnie dosyć nowe elementy, ale uważam, że jak, jako takie doświadczenie techniczne w platformach mam, więc myślę, że z trading view, znaczy z M F A raczej też nie będę mieć jakiegoś większego problemu, więc uważam, że szybko to zrozumiem i będzie można handlować na koncie M F A.
I powiedz mi, bo też nie wiem, czy słyszałeś, ale jest możliwość podłączenia się kopiarką z M T cztery na M F A. Próbowałeś już to zrobić?
O, a jeszcze właśnie tego nie wiem, ja słyszałem, że są różnego rodzaju kopiarki, bo to fajnie może usystematyzować wszystkie konta challenge'owe, które do tej pory zdaliśmy, ale jeżeli chodzi o M T cztery do M F A, no to, to pierwsze słyszę, że tak powiem.
Okej, czyli po kampie będziesz testował, będziesz próbował.
O, to na pewno, po kampie to że, że <laughs> przyjadę i będzie, będzie wrzało od, od wiedzy, będzie, będę na pewno tutaj na pełnych obrotach działał w tym temacie.
Okej, czyli motywacja do działania jest po kampie.
Właśnie po kampie przede wszystkim, dlatego chciałem tutaj wszystkim polecić z tego względu, że kamp daje takiego właśnie nam, nam pozytywnego kopa do dalszego działania, do rozwoju, żeby w przyszłości jak najwięcej wyciągnąć z, z tradingu, no i w przyszłości zarabiać właśnie na tych wszystkich platformach, na, na kontach fundowanych i wynieść z tego jak najwięcej.
Okej, świetnie. Dobra, dzięki w takim razie i mam nadzieję, że do zobaczenia na kolejnym kampie. No i też życzę powodzenia we wdrażaniu nowych elementów.
Oczywiście, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, oczywiście.